Komunikacja dla większości z nas to przede wszystkim przekaz informacji. Ci, którzy dostrzegają jej dwukierunkowość, mówią o wymianie informacji. Jest to jednak przede wszystkim złożony, wymagający zaangażowania proces budowania relacji interpersonalnych. Proces zróżnicowany kontekstowo i relatywizowany kulturowo. Gdy myślimy o efektywnej, skutecznej komunikacji, bierzemy pod uwagę trzy jej aspekty. To, żeby komunikat nadany i zinterpretowany były bliskie semantycznie. To, żeby interpretacja komunikatu nadanego była zgodna z intencją nadawcy. Oraz to, by komunikat, by zachowanie odbiorcy było zgodne z oczekiwaniem nadawcy. Nie bierzemy jednak często pod uwagę tego, że fundamentem komunikacji interpersonalnej jest dialog, że komunikacja oparta jest na kooperacji i równoprawności wszystkich uczestników. Przypomniały o tym reguły Grice'a. Reguły te miały nie tylko wzmocnić efektywność komunikacji, ale także przywrócić jej etyczność. Pierwsza reguła, reguła jakości, mówi o tym, że powinniśmy posługiwać się wyłącznie prawdą. Przesyłać informacje, które są zweryfikowane, oparte na naszej wiedzy, a nie na domniemaniu. Wiemy, jak nieskuteczne, a jednocześnie szkodliwe społecznie są fake newsy. Druga reguła, reguła ilości, wspomina o tym, byśmy treści i istoty rzeczy nie ukrywali w nadmiarze szczegółów. Po to, byśmy posługiwali o tym, żebyśmy posługiwali się wystarczającą liczbą znaków, słów. Trzecia reguła, reguła odpowiedniości, przypomina nam, że powinniśmy mówić na temat. O tym, jak często łamią te reguły, pokazuje komunikacja publiczna, kiedy na pytania dziennikarzy padają odpowiedzi kompletnie nieadekwatne, niezgodne z zadanym wcześniej pytaniem. Dla mnie najistotniejsza jest reguła sposobu. Jest to reguła, która przypomina nam o poszanowaniu wszystkich uczestników komunikacji. Jest to reguła, która mówi o tym, że powinniśmy tak mówić, być zrozumianym, powinniśmy przekazać informacje w sposób systematyczny, merytoryczny, rzeczowy. Ale dla mnie najistotniejsze jest to, że powinniśmy stosować kod, który jest zgodny z kompetencjami wszystkich uczestników komunikacji. Podsumowując, właściwa, efektywna komunikacja oparta jest na prawdzie, rzeczowości, poszanowaniu, dialogu i kooperacji. Niestety w świecie zdeterminowanym technologicznie, zglobalizowanym, nastawionym na konsumpcjonizm, w świecie konfliktów, podziałów społecznych, coraz rzadziej pamiętamy o zasadach Grice'a, zapominamy o dialogu, kooperacji i równoprawności uczestników komunikacji. Teoria językowego obrazu świata przypomina nam, że język to narzędzie, które kreuje rzeczywistość, że język ma moc sprawczą. Uświadamia nam także, że język to zwierciadło, w którym odbijają się wszelkie zmiany kulturowe i społeczne otaczającego. Ponadto język jest nośnikiem wartości i emocji, ponieważ coraz częściej w życiu codziennym towarzyszą nam negatywne emocje, frustracja, złość i nienawiść, język odzwierciedla te uczucia.
Zachowania agresywne, werbalne zachowania agresywne pojawiają się we wszystkich możliwych przestrzeniach komunikacyjnych. Oczywiście najszybciej uruchamiamy przestrzeń polityczną, parlamentarną. To politycy, po to, by osiągnąć pewne krótkotrwałe efekty w debacie publicznej, sięgają po język nienawiści. Ja tutaj może zacytuję. Nastały w Europie czasy bezczelnych zdrajców, niemieckich szmat, piątych kolumn, skorumpowanych alkoholików, lewaków, faszystowskich bojówek, zbłąkanych kosmopolitów, bez ojczyzn, matek i ojców, wyznawców kulturowej płci, erotomanów, seksualnych patologii i politycznej poprawności, zabójców dzieci i rodziców. Nie będę kontynuowała, ponieważ wypowiedź jest bardzo obraźliwa, jeszcze bardziej dalej, ale także padają takie sformułowania jak strząsnąć ze zdrowego drzewa naszego państwa pisowską szarańczę, czy dorżniemy watachy. Niestety język nienawiści pojawia się także w debacie, której byśmy się go nie spodziewali, mianowicie w dyskursie religijnym. I tu zacytuję. Czerwona zaraza już po naszej ziemi na całe szczęście nie chodzi, co wcale nie oznacza, że nie ma nowej, która chce opanować nasze dusze, serca i umysły. Nie marksistowska, bolszewicka, ale zrodzona z tego samego ducha neomarksistowska, nie czerwona, ale tęczowa. W debacie specjalistycznej także pojawia się język agresji. Tam, gdzie powinna być głównie merytoryczność i rzeczowość, pojawiają się wulgaryzmy, niechęć do tych, którzy myślą inaczej. Pierdolnij się w głowę, ty kretynko, spal wszystko, zabetonuj, na co ci ogród? Albo należy uśpić tych wszystkich pseudohodowców, a nie ich psy. Oczywiście z agresją mamy do czynienia także w konfliktach, w kontaktach prywatnych, bliskich, familijnych. Jednak ta przestrzeń, w której najczęściej spotykamy się z agresją językową, to przestrzeń wirtualna. Wydaje nam się, że w tej przestrzeni nasza wolność nie jest w żaden sposób ograniczona, że możemy powiedzieć wszystko, o czym pomyślimy, że jest to komunikacja anonimowa, w związku z czym nie poniesiemy za nią konsekwencji. Znajduje to odzwierciedlenie w języku, jakim się posługujemy na forach internetowych. Ja może przytoczę kilka wypowiedzi, które ukazały się kilka godzin po zamachu na prezydenta Adamowicza. Byłoby dobrze, gdyby zdechł. Medal i odznaczenie dla nożownika, można go nazwać bohaterem narodowym. Jednego popaprańca mniej. Śmierć wrogom ojczyzny, za te przekręty mu się należało. W końcu ktoś się wkurwił i złapał za widły. Ja przepraszam za cytaty, ale taka rola wykładowcy, kiedy mówi o języku agresji. Respondenci pytania o agresję językową najczęściej przywołują jako przykłady epitety, czyli zwroty deprecjonujące osoby. Tchórz, zdrajca, kanalia, debil, pedał. Ponadto zwracają uwagę często na formacje słowotwórcze tworzone po to, aby kogoś obrazić. To znaczy lewak, pisior, kodziarz, covidiota czy też koronaświrus. Tworzone są też połączenia wyrazowe, które mają dyskredytować pewne grupy społeczne. Mordy zdradzieckie, drugi sort, moherowe berety.
Jednak najczęściej przywołujemy zachowania wulgarne jako te zachowania, które wyrażają nasze negatywne emocje. Mówimy wtedy o zwrotach, których nie chciałabym cytować, może tylko przywołam te, które w tej chwili są najbardziej modne: spierdalaj, wypierdalaj, jebnąć ich to się ockną. Mało osób pytanych o agresję językową zwracało uwagę na to, że łamanie konwencji, zwyczaju językowego, prawa również należy do zachowań agresywnych. Bardzo widoczne jest to w, między innymi w sloganach, yy, hasłach, na banerach w czasie demonstracji. Śmierć wrogom ojczyzny, biała Polska, czysta krew, jebać PiS. Najrzadziej przypominano, przypominano etykietowanie. Etykietowanie to za Gombrowiczem podążając przyprawianie komuś gęby, czyli upraszczanie czegoś wizerunku, wydobywanie na plan pierwszy jego negatywnych cech. Mamy na portalach choćby dwa takie przykłady, przytoczę madki zamiast matki i bąbelki zamiast dzieci. Nie używamy już słowa bachor, ale bąbelek jest równie deprecjonujące i etykietowanie przede wszystkim jest wyrazem pogardy, wrogości, ale też prezentuje pewną arogancję. Specyficzną jednak formą agresji, tak bardzo obecnie widoczną, jest manipulacja. Czym się różni manipulacja od perswazji? Perswazja jest działaniem jawnym, natomiast manipulacja zakłada, że odbiorca nie będzie miał świadomości, co chcemy osiągnąć lub jakimi technikami się posłużymy. Wiem, że manipulacja jest obecna w naszej komunikacji interpersonalnej od starożytności. Znamy techniki erystyczne, wiemy, jak przekonywać tak, aby po naszej stronie była racja, ale to nas w żaden sposób nie usprawiedliwia. Przede wszystkim przez to, że ukrywamy cel lub techniki, które stosujemy, czynimy odbiorcę bezbronnym wobec naszego przekazu. Sprawiamy, że ten odbiorca nie wie, do czego my dążymy i jak, jak formułować system obronny wobec naszego przekazu. Jeżeli myślimy o manipulacji, to przede wszystkim obecnie dominującą techniką manipulacyjną jest neosemantyzacja nazw wartości. Co to oznacza? To znaczy, że wartości, które do tej pory były dodatnio nacechowane, postrzegane jako pozytywne, stają się negatywne i odwrotnie. Że to, co rozumieliśmy i jak definiowaliśmy słowa, które były nazwami wartości, te definicje się zmieniły i rozumienie ich też się zmieniło. Dlaczego jest to tak niebezpieczne? Dlatego, że większość wspólnot zbiera się wokół pewnego systemu wartości, buduje się na fundamencie aksjologicznym. I jeśli w pewnym momencie następuje zachwianie tego systemu, czy rozbicie tego systemu, rozbijana jest także wspólnota. Wspólnota komunikacyjna, wspólnota etniczna, narodowa. One wszystkie są zbudowane na fundamencie aksjologicznym. I teraz w momencie, kiedy my zmieniamy nacechowanie, zmieniamy znaczenie wartości, to doprowadzamy do tego, że nie potrafimy się porozumieć, a także doprowadzamy do bardzo głębokich podziałów wewnątrzwspólnotowych. Dziś patriota to już nie jest wystarczająco pozytywna cecha. Trzeba być nacjonalistą. Nacjonalista nie, czy nacjonalizm nie są już postrzegane negatywnie.
Elitą lepiej nie być, to deprecjonuje, najlepiej gloryfikować się poprzez określenie zwykły człowiek. Oczywiście relatywizm stał się nihilizmem, czyli czymś bardzo złym, a tolerancja i kompromis to coś, czego w ogóle nie powinno być w naszej debacie publicznej, co nie powinno cechować jej uczestników. Kompromis to przegrana, a tolerancja to zbytnia polityczność. Pocieszający jest fakt, że świadomi użytkownicy języka coraz częściej w debacie publicznej zwracają uwagę na to, by przywrócić znaczenie, dawne znaczenie, właściwe znaczenie słowa. Ja nie wiem, czy proces neosemantyzacji da się zatrzymać, czy to znaczenie da się przywrócić, ponieważ właściwie sięgnął już on takiego poziomu zaawansowania, że powoli zaczynamy akceptować nowe znaczenia słów. Inną formą manipulacji, która pozwala zarządzać społeczeństwem i jest bardzo przydatna władzy, to jest kategoryzacja swój obcy. My z nią mamy do czynienia od kilku lat, zaczęło się to w dwa tysiące piętnastym roku, a w tej chwili się nasila. Kategoryzacja swój obcy pokazuje, kto należy do nas, kto jest swój, z kim możemy się czuć bezpiecznie, kto myśli tak samo jak my, wygląda jak my, mówi takim samym językiem, wierzy w tego samego Boga i ci obcy, którzy do nas nie należą. Czyli każdy, który się od nas czymś różni, już nie należy do naszej wspólnoty. Jest to technika dyskryminacji i marginalizacji często całych grup społecznych. Obcy u nas, może, możemy wskazywać obcego w Polsce z powodu religii, albo też nie, niewiary w <laughs> żadnego Boga, z powodu przynależności etnicznej, narodowej, z powodu odmienności języka, z powodu poglądów ideologicznych, ale także płci i wieku. We wskazanych wyżej przypadkach jednak nie mamy do czynienia już z agresją językową, dlatego że agresja językowa dotyka jednostek, indywidualnych wyda- jednostkowych wydarzeń, indywidualnych poglądów. Natomiast ten sposób dyskryminacji, kategoryzacja swój obcy społeczeństwa prowadzi do dyskryminacji całych grup społecznych. Pokazuje, eliminuje ze wspólnoty całe grupy społeczne, które, tak jak powiedziałam wcześniej, różnią się w jakiś sposób od tych, którzy stanowią człon tej grupy. To nazywane jest współcześnie mową nienawiści. Często słyszę, że nie istnieje coś takiego jak mowa nienawiści, że to jest wymysł polityków, normatywistów, filologów. Faktycznie mowa nienawiści jest bardzo trudna do zdefiniowania. Należy każdorazowo każdy komunikat interpretować indywidualnie, by ustalić, czy jest to już mowa nienawiści, czy jeszcze nie. Jednak instytucje międzynarodowe, a także nasze, polskie, postanowiły zdefiniować to zachowanie po to, by móc w jakiś sposób uporządkować sytuację prawną związaną z mową nienawiści. I tak Rada Europy uznała, że jest to każda forma wypowiedzi, która rozpowszechnia, nawołuje do Popiera lub usprawiedliwia nienawiść rasową, ksenofobię, antysemityzm lub inne formy nienawiści oparte na nietolerancji, włączając w to nietolerancję wyrażaną w formie agresywnego nacjonalizmu lub etnocentryzmu, dyskryminacji lub wrogości wobec mniejszości, migrantów lub osób wywodzących się ze społeczności migrantów. Definicja Rady Europy jest bardzo istotna, dlatego że przede wszystkim wskazuje na negatywne skutki mowy nienawiści. Pokazuje, że osoby dyskryminowane, marginalizowane tracą poczucie bezpieczeństwa, tracą też poczucie tożsamości, są y, odsuwane i także usuwane z swojej wspólnoty. Jest to taka werbalna, współczesna forma banicji, jednej z najgorszych kar, jakie znamy w historii. Biuro Studiów i Ekspertyz Kancelarii Sejmu R P zaproponowało w dwa tysiące trzecim roku własną definicję mowy nienawiści. Mowa nienawiści to wypowiedzi ustne i pisemne oraz przedstawienia ikoniczne lżące, oskarżające, wyszydzające i poniżające grupy jednostki z powodów po części od nich niezależnych, takie jak przynależność rasowa, etniczna i religijna, a także płeć, preferencje seksualne, kalectwo. Jest to upubliczniona, upubliczniona przemoc werbalna, wyraz nienawiści kolektywnej. Niestety ta definicja nie znalazła odzwierciedlenia w kodeksie karnym. Przepisy dotyczące mowy nienawiści nie obejmują nienawiści z racji preferencji seksualnych oraz kalectwa. Dotyczą wyłącznie etniczności, narodowości, religii i płci. W Polsce najczęściej dotykani mową nienawiści są Romowie, Żydzi, Ukraińcy, Rosjanie, Niemcy, imigranci, uchodźcy, wyznawcy islamu, osoby homoseksualne, a w czasie pandemii nasiliła się dyskryminacja starców. W ostatnich czasach można zaobserwować również dyskryminację całych grup zawodowych, sędziów, lekarzy, nauczycieli, także rolników, zwanych chłopami często w kontekście. Zarządzanie strachem wyzwalające w uczestnikach pokłady niekontrolowanej złości z punktu widzenia władzy jest bardzo przydatne. Pozwala skutecznie wdrażać swoje postulaty, idee. Jednak musimy mieć świadomość, że raz wyzwolone demony nienawiści będzie bardzo trudno, właśnie nad raz wyzwolonymi demonami nienawiści będzie bardzo trudno zapanować. Co to oznacza? To oznacza, że mowa nienawiści, język agresji powoli znajdują swoje odzwierciedlenie na ulicy, w aktach przemocy, nie tylko już werbalnej, ale także fizycznej. Jednak nie to jest największym problemem, jeśli chodzi o, o mowę nienawiści, język agresji. Dlatego, że zachowania agresywne, fizyczne na ulicach mamy, możemy ścigać, mamy do tego prawo. Natomiast gdzieś pod spodem dzieje się coś, czego nie zauważamy.
Skoro założyliśmy na wstępie, że komunikacja to dialog, kooperacja uczestników, to w momencie, gdy dochodzi do dyskryminacji, wyłączenia, izolacji, co się dzieje z komunikacją? Wielu uczestników udaje się na emigrację wewnętrzną, nie chce w tym uczestniczyć. Inni zastanawiają się, jak budować relacje interpersonalne. I okazuje się, że stajemy się samotni. W tłumie ludzi, korzystając z Facebooka, kontaktując się z setkami osób zaprzyjaźnionych na portalach społecznościowych, uczestnicząc w życiu społecznym, tak naprawdę w nim nie uczestniczymy. Stajemy się jednostkami, które krążą gdzieś w jakiejś dziwnej przestrzeni pełnej agresji i nienawiści. Niech podsumowaniem tego wykładu nie będzie to, że język agresji i mowa nienawiści przede wszystkim skutkują przemocą, ale to, że one skutkują przede wszystkim brakiem komunikacji. I na dowód wypowiedź młodej dziewczyny. Chciałabym umieć dogadać się z tymi, którzy widzą świat inaczej. Ostatnio jednak moim jedynym sposobem na zachowanie spokoju, szacunku do innych i siebie jest omijanie tematów. Z kolegą myśliwym omijamy tematy zwierzęce, z bratem tematy kościoła, z koleżankami tematy aborcji, z innym kolegą nie gadam o wychowaniu dzieci i karach fizycznych i tak sobie z ludźmi rozmawiam o pogodzie. Tylko czy gadając o pogodzie można tworzyć społeczność? Jak pogodzić to, co nie do pogodzenia? Mam nadzieję, że to pytanie z nami zostanie. Ja zadam jeszcze jedno. Kiedyś jeden ze studentów zapytał mnie, jak reagować na agresję. Przecież jeśli będę grzeczny, będę odpowiadał zgodnie z normą, nie odniosę żadnego skutku. Czy na złość można reagować złością? Dziś widzimy, że to jest spirala, która nie ma końca. Dziękuję.